Jest drugi part yy, moich rzeczy na sprzedaż. Teraz wam pokażę karty update. Yy, bazówek mam tyle. Bazówki będą po dziesięć groszy. Czekista po piętnaście groszy. O. Czekista. Bazówki po, po dziesięć groszy, czekista piętnaście groszy. Ja wam pokażę te lepsze karty. To na przykład Lukas, Imitka, Samaras. Coś mi spadło. Przepraszam, przepraszam was. Beckham, Wilshere, Wanyama, Wanyama znowu, Brown, Eliseu, Sztuk dwa, e, teraz Caballero, Sztuk dwa, Forest, Samaras, sztuk trzy, Sanchez. On, e, star playery kosztują tyle, ile bazówki po dziesięć groszy. Samarasa mam dziesięć, dziesięć sztuk po dziesięć groszy są. Isco sztuk pięć, Forest sztuk pięć, e, Rising Stary i Star Playery też są po dziesięć groszy. Teraz wam pokażę T-Mobile z tamtego roku. Tu tak, bramkarz, Giwa, Burić. Karty emitowane nie są w dobrym stanie. To już mogę wam pokazać. O, tutaj na przykład róg. Ale tego nie widać. Ale mówię, że są karty w takim se stanie, bo karty emitowane, bo te dostałem byłem w, w gratisie. No to pokażę teraz wam te karty lepsze takie. To Nowak, Gwiazda, albo będę leciał po kolei.
Bazówka. Gwiazda. Bazówka. Bazówka. Tych kart nie zbierałem. Już mogę wam powiedzieć. Mam ich mało. O, pamiętacie, jak szalony szukał go? Go też mam na sprzedaż. Ceny podam w opisie. Znowu gwiazda, Żewłakow. Bazówka, Jędrzejczyk z Legii. Piech, gwiazda. Śląsk Wrocław. Bramkarza z Śląska Wrocław mam sztuk dwa. Też mam. Bazówki też będą po dziesięć piętnaście groszy. Tego mam sztuk dwa. Tak już było, przy, przed chwilą pokazywałem wam. Za chwilę wam pokażę karty z, z tamtego roku z Champions League, ale te takie lepsze, wiecie. Bo bazówek nie mam, bo wszystkie już sprzedałem. Ja to wam tak szybciej pokażę. Bo miałem sztuk dwa. Zrobię konkurs, bo wybiło mi czterdzieści pięć widzów. Bardzo wam dziękuję za to. I zrobię konkursik. Do wygrania będą karty i naklejki jakieś. Ale to wszystko powiem, jak będzie konkurs. I ostatnia karta to była. Teraz wam pokażę karty z tamtego roku z Champions League. No to tak. Zaczynamy. Legenda Guita. O, karta w wzorowym stanie, wyjęta z saszetki. O, tutaj sobie go położę. O, coś dla Sebka. Benzema Master. Też sobie go tu położę. Robben Master. Też sobie go położę tu. Boateng, Boateng ma tutaj takie zgięcie. Takiego już dostałem. Tutaj ma. Ale karta jest w dobrym, bardzo do, nie ma roków, bo zaginanych, tylko tutaj ma. O, i widać nawet na filmie. Fajne, fajnie się świecą. Jak mówiłem, karty są w bardzo dobrym stanie. Nene, Terry, Podolski. No to teraz zobaczymy się w trzecim parcie. Nara.